Dzień dobry. Stacja Motywacja, podcast Akademickiego Biura Karier Uniwersytetu Szczecińskiego. I dziś po raz kolejny mam wspaniałe gościnie. Są to oficerowie prasowi Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie, nadkomisarz Anna Gembala oraz aspirant Ewelina Gryszpan. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bardzo miło mnie panie gościć. Ostatnio rozmawialiśmy przy okazji Giełdy Pracy w listopadzie odnośnie tego, że policja jest kobietą. I ten rok chyba obchodzimy jako ten rok, kiedy...
Tak, cały rok i dlatego też dzisiaj my dwie, żeby podkreślić doniosłość tej stuletniej,
Mhm. O!
Stulecia.
tak, tutaj obchodzonej przez
Mhm.
Obecności.
wszystkich, przez całą policję w naszym kraju.
Mhm. Ale dzisiaj też znowu przy okazji Giełdy Pracy, natomiast już teraz o zmiany, zmiany, zmiany się u was dzieją ustawowo i nie tylko. Pierwszą rzeczą, o którą chciałbym zapytać, jest to, że teraz już nie trzeba się fatygować ze wnioskiem o przystąpienie do służby w policji osobiście, ale można złożyć elektronicznie. I jak to wygląda?
Dokładnie tak, jest to bardzo duże udogodnienie. Dokładnie od 15 marca, także w zasadzie niedawno, weszły w życie nowe zasady dotyczące postępowania kwalifikacyjnego do służby w policji i nowe rozporządzenie właśnie wprowadza możliwość składania tych dokumentów rekrutacyjnych elektronicznie za pośrednictwem platformy ePUAP. Jest to najszybsza, najprostsza i najwygodniejsza metoda aplikowania do służby. Aby to zrobić, należy w serwisie ePUAP przejść do usługi wstąp do policji, wypełnić elektroniczny kwestionariusz osobowy kandydata i wysłać formularz, ale myślę, że o tych szczegółach opowie moja koleżanka Ania.
Tak jak Ewelina wspomniała, jest to bardzo proste. Jeżeli nie jesteśmy zarejestrowani na ePUAP-ie, no to musimy się zalogować. To jakby jest pierwsza czynność, którą musimy wykonać. Później wpisujemy faktycznie wstąp do policji. Wybieramy miejscowość, w której chcemy złożyć dokumenty.
Aha.
No to jest istotne w tym przypadku Szczecin. Załatw sprawę się pojawi wówczas taka informacja i wtedy pojawi się kwestionariusz osobowy, do którego należy dołączyć dokumenty. To nie jest tak, że tam bez odpowiednich dokumentów to się obędzie, więc są dokumenty wymagane i takie, które są pożądane.
Mhm.
Jeżeli chodzi o wymagane dokumenty, to jest to skan podpisanego podania o przyjęcie do służby, tak? To jest pierwszy wymagany dokument.
Mhm.
Drugi to są kopie dokumentów, które potwierdzą nasze wykształcenie czy też kwalifikacje zawodowe, które posiadamy. Już nie jest wymagane, że jeżeli mamy jakąś wcześniejszą pracę, tak, ale warto to dołączyć, że gdzieś wcześniej pracowaliśmy. Jeżeli dotyczy nas komisja wojskowa, no bo także kobiet może dotyczyć ten temat, tak, to też potrzebna jest kopia książeczki wojskowej albo po prostu inny dokument, który potwierdzi to uregulowanie do służby.
Może. Mhm.
Jeżeli posiadamy, bo nieraz możemy zdobyć poświadczenie bezpieczeństwa, to warto je również dołożyć, bo później w czasie swojej służby takie poświadczenie każdy policjant również wypełnia. I pierwszą czynnością, jak już zobaczymy ten kwestionariusz, no to najważniejsze, żeby nie zapomnieć wypełnić swoje dane.
Mhm.
Wszystkie podstawowe dane, wiadomo, imię, nazwisko, adres, telefony kontaktowe, pod którymi jesteśmy. Jeżeli posiadamy jakieś jeszcze inne preferencje, możemy to wpisać wszystko ręcznie.
Mhm.
Posiadane umiejętności, które są jakby pożądane w służbie, to warto po prostu wszystko wpisać. Jeżeli chodzi o język obcy, to co najmniej na poziomie biegłości B2 także to wpisujemy.
Okej.
Więc te wszystkie dokumenty są po to, no żeby już osoba, która dostanie później takie zgłoszenie, no żeby mogła już weryfikować te informacje. I to tak naprawdę jest koniec. Później tylko jest ikonka podpisz i używając elektronicznego podpisu te dokumenty są tak naprawdę już wysłane i pojawia nam się informacja: gratulujemy, jesteś już kandydatem do służby w policji. Oczywiście ja tutaj to opowiedziałam wszystko w takim telegraficznym skrócie, ale zarówno na naszej stronie, klikając tą ikonkę Zostań policjantem, przechodzimy do strony Komendy Głównej i tam wszystko krok po kroku, są nawet ilustracje, w jaki sposób można aplikować przez właśnie ePUAP.
Mhm. Mhm. Okej. Mhm. No ja tutaj chyba z naszej strony bym chętnie polecił, że ci, którzy nie mają ePUAP-u, załóżcie sobie, bo do bardzo wielu innych funkcji jest to przydatne. Nie tylko przystępując do służby w policji, ale załóżcie sobie ePUAP, naprawdę. Jest i podpis posiadać elektroniczny to jest zawsze coś, co się upraszcza procedury w tak wielu miejscach, w tylu urzędach, że trzeba z tego skorzystać. A to, że jeszcze <clears throat> państwo tam jesteście, to tym bardziej. Ale fajnie, że jest ten poradnik, no, też informacyjny, bo to czasem można się zgubić. I co, potem państwo już miałyście panie sytuację, że widziałyście, że wpłynęło to zgłoszenie do was bezpośrednio? Jak to wygląda dalej?
Akurat to Komenda Wojewódzka, oni
Aha.
Obsługuje.
obsługują to, ale myślę, że to jest tak, jak Ewelina zaznaczyła, dopiero od 15 marca, więc nie mamy
Mhm. No to świeża
No,
jeszcze
sprawa.
nowość.
takiego spływu informacji, ile tego jest, ale myślę, że to naprawdę jest duże ułatwienie, tak jak pan powiedział, bo nie każdy ma możliwość, bo może pracuje i chce zmienić swoją pracę, więc nie ma możliwości przyjść w tych godzinach, w których urzędujemy,
Mhm. Tak.
Bądź też przebywa za granicami naszego kraju,
więc tak, więc
Mhm.
a przez właśnie tą platformę możemy bez wychodzenia z domu złożyć już dokumenty.
Mhm. No, dokładnie.
to jest bardzo duże ułatwienie.
Oczywiście bardzo duże ułatwienie, ale co też jest bardzo istotne, że te zmiany, które weszły w życie, obejmują również test sprawności fizycznej, co myślę jest też bardzo ważną zmianą dla przyszłych kandydatów do policji.
Mhm. O to chciałem się zapytać.
I dotychczasowy tor przeszkód został zastąpiony 4 nowymi elementami, które są w zasadzie wzorowane na modelu corocznego zaliczenia WF-u przez policjantów.
Mhm.
Aby pomyślnie przejść ten test sprawności fizycznej, kandydaci muszą zaliczyć 4 wyzwania, które sprawdzą ich siłę, zręczność i wytrzymałość.
Mhm.
I kolejno, zaczynamy od rzucie 3-kilogramową piłką lekarską. Kandydat wykonuje ten rzut oburącz za głowy i punkty są przyznawane na podstawie odległości, czyli musimy pokonać minimum 4,5 metra tą piłeczką.
Mhm.
W przypadku dotknięcia lub przekroczenia linii rzutu bądź wykonania rzutu niezgodnie z wymaganiami, no niestety zadanie nie zostanie zaliczone.
Mhm.
Następnym zadaniem, do którego przystępuje kandydat, są siady z leżenia tyłem. Pozycja początkowa to leżenie na plecach z rękami zaplecionymi za głową i nogami ugiętymi pod kątem nie większym niż 90 stopni. I na komendę ćwicz kandydat wykonuje siad, dotykając kolan łokciami, a następnie wraca do pozycji leżącej, dotykając łokciami materaca. I punkty są wówczas przyznawane za liczbę prawidłowo wykonanych powtórzeń w czasie 30 sekund i takich powtórzeń musimy wykonać minimum 14.
Mhm.
Błędy takie jak brak dotknięcia kolan łokciami, niewłaściwe dotknięcie materaca lub też uniesienie bioder niestety skutkują brakiem punktów. Kolejnym elementem tego nowego testu sprawności fizycznej jest bieg ze zmianą kierunku. Tutaj kandydat musi trzykrotnie pokonać trasę wyznaczoną przez stojaki, przestrzegając określonego schematu. Maksymalny czas na zaliczenie to 33 sekundy. I błędy techniczne, takie jak niezgodne z instrukcjami wykonanie biegu, czy też przewrócenie stojaków, skutkują niestety niezaliczeniem podejścia. <clears throat> Ostatnią próbą jest bieg polegający na obieganiu stojaków ustawionych w odległości 10 metrów. I kandydat ma na to 90 sekund, aby jak najwięcej razy obiec stojaki zgodnie z ustalonym schematem. Minimum musi pokonać ich 19 tych odległości.
Mhm. Mhm.
Błędy takie jak wykonanie zadania niezgodnie właśnie z planem, czy też przewrócenie stojaków, oczywiście uniemożliwiają zaliczenie próby.
Mhm.
I tutaj warto, myślę, że przypomnieć, że możemy poćwiczyć. Już wcześniej mówiliśmy też, ale tutaj przypominam, że można poćwiczyć i te zajęcia dla kandydatów odbywają się w poniedziałek o godzinie 16 oraz w środę o godzinie 12.
Tak. Mhm.
To wszystko odbywa się w hali sportowej Komendy Miejskiej przy ulicy Kaszubskiej, gdzie jest Komenda Miejska Policji w Szczecinie.
Mhm.
Wejście jest od ulicy Potulickiej i powiem szczerze, że właśnie w te dni można zauważyć, że tam stoi niewielka, ale co prawda kolejka. Czyli jest zainteresowanie.
Aha, są.
Można to nawet tam kilka razy przyjść. To nie jest tak, że tylko jeden raz i koniec i już nie możemy poćwiczyć.
Mhm.
Jeżeli chcemy coś jeszcze sobie poćwiczyć, usprawnić, to możemy tam przyjść, tylko ważne jest, żeby potwierdzić to telefonicznie, no też żeby nie było za dużo osób, tak? No bo wiadomo, żeby każdy miał możliwość swobodnie poćwiczyć.
No tak.
Więc to jest numer telefonu 47 78 11 235. Można zadzwonić i się po prostu umówić.
Mhm. Czyli zgłoszenie wysyłamy online'owo, ale przychodzimy poćwiczyć, <laughs> żeby zobaczyć, czy jesteśmy w stanie przejść ten test. I rozumiem, że wasz instruktor też jest obecny i pewnie jakieś wskazówki też udziela w tym czasie.
Tak, oczywiście.
Tak, są tam policjanci, którzy biorą udział później w tym egzaminie, więc oni również podpowiedzą, zobaczą, co należy poprawić, na co jeszcze zwrócić uwagę.
Mhm. Mhm. No tak.
I z tego, co właśnie słyszałam, to są osoby, które kilka razy nawet sobie przychodzą, żeby upewnić się, że wszystko będzie w porządku.
Mhm.
Mhm.
Ale fajnie, że to właśnie teraz ten test sprawnościowy wzoruje się na tym, co potem przechodzą policjanci jako te testy roczne, rozumiem, tak?
Tak.
Mhm.
Co roku przechodzimy takie testy, aby zaliczyć i uzyskać pozytywną oczywiście opinię.
To już wiadomo, na co się pisze się w przyszłości, nawet jak się podchodzi.
Dokładnie. No to tyle, jeśli chodzi o test sprawności fizycznej, ale wprowadzone zmiany dotyczą także okresu karencji, który obowiązuje w przypadku niezaliczenia poszczególnych etapów.
Mhm. Mhm.
Został on na korzyść kandydata skrócony.
Mhm.
I w przypadku niezaliczenia testu sprawności fizycznej kandydat może ponownie przystąpić do tego testu po upływie 14 dni kalendarzowych.
O, to bardzo krótko.
Tak, tylko 2 tygodnie. W przypadku niezaliczenia testu psychologicznego kandydat może ponownie przystąpić do badania po upływie 6 miesięcy od daty pierwszego podejścia. Z kolei w przypadku niezaliczenia rozmowy kwalifikacyjnej tutaj również mamy na to termin 2 tygodni, 14 dni kalendarzowych. Natomiast niezaliczenie etapu związanego z ustaleniem zdolności fizycznej i psychicznej przez komisję lekarską, tutaj kandydat może przystąpić do badania po upływie 4 miesięcy.
Mhm. Okej, to takie, no, znaczy to, że test psychologiczny po pół roku, no to jest takie chyba najbardziej. Potrzeba się przygotować, zestawić na trochę inne tryby, tak, żeby podejść, ale te terminy dwutygodniowe fantastycznie, że naprawdę przyspieszenie.
No to jak właśnie ktoś nie zaliczy tego testu sprawności, tutaj ma 2 terminy jeszcze w ciągu tygodnia, kiedy może sobie po prostu poćwiczyć, więc tak naprawdę może 4 razy przyjść, żeby poćwiczyć, jeżeli coś po prostu się nie udało, przekroczył czas na przykład, więc warto tutaj skorzystać.
Mhm. Dokładnie. Mhm. Tak. Poprawić technikę, czy właśnie gdzieś tam się przygotować fizycznie bardziej, jak najbardziej.
Mhm.
I wiem też, że te zmiany objęły również szkoły, klasy mundurowe w szkołach.
Tak, to jest nowość, która tak naprawdę wejdzie od nowego roku szkolnego, czyli 2025-2026, ale myślę, że warto już o tym powiedzieć.
Mhm. Mhm.
W szkołach ponadpodstawowych niektórych już są, ale tak naprawdę zostaną utworzone oddziały typowo o profilu mundurowym, które mają na celu przygotowanie nie tylko do służby w policji, ale również w innych służbach mundurowych.
Mhm.
I absolwenci oddziałów o takim właśnie profilu będą mogli w ostatnim roku swojej nauki w szkole przystąpić właśnie do tego testu sprawności fizycznej, którego wynik będzie ważny, uwaga, przez 3 lata.
To bardzo długo.
Tak, i w przypadku kandydata, który złożył podanie o przyjęcie do służby w policji przed upływem tych 3 lat od dnia ukończenia oddziału, właśnie o tym profilu mundurowym i uzyskał pozytywny wynik z tego testu sprawności fizycznej, postępowanie kwalifikacyjne składa się z następujących etapów, czyli musi złożyć te wymagane dokumenty, o których już mówiliśmy, musi być to badanie psychologiczne, rozmowa kwalifikacyjna, komisja lekarska, która potwierdzi stan naszego zdrowia i postępowanie sprawdzające.
Mhm. Mhm.
I co jest tutaj też istotne, że ci kandydaci będą przyjmowani do służby w pierwszej kolejności. Więc myślę, że to jest bardzo duże udogodnienie dla młodych ludzi, którzy chcą właśnie służyć w służbach mundurowych.
Mhm. No i zachęta do pójścia do tego takiego profilu klasy, tak, szkoły. To no faktycznie to jest, bo wcześniej chyba nie było tak naprawdę poza pewnym tam przygotowaniem jakichś benefitów w związku z tym bezpośrednio do przyłączenia do służby, a faktycznie no tutaj trzyletnia ważność tego tekstu to naprawdę długo.
Tak, no w Szczecinie mamy teraz jakby jedną taką szkołę typowo o profilu mundurowym.
Mhm. Mhm.
Jest to liceum numer 7, które ma i klasę policyjną, bezpieczeństwo publiczne, strażacka jest tam klasa i też wojskowa.
Mhm. Mhm.
Ale teraz inne szkoły również mają możliwość stworzenia takich profili mundurowych.
Przypomnijmy sobie w takim razie, bo już o tym była mowa, ale o tym warto zawsze powiedzieć. Kto może starać się o przystąpienie do służby w policji? Jaki jest profil kandydata?
Aby zostać kandydatem do służby w policji, no, należy spełnić następujące wymagania. Przede wszystkim musimy posiadać obywatelstwo polskie i nie być skazanym prawomocnym wyrokiem za przestępstwo lub też przestępstwo skarbowe. Musimy korzystać z pełni praw publicznych, posiadać co najmniej wykształcenie średnie lub też średnie branżowe. Musimy być zdolni fizycznie i psychicznie do służby w formacjach uzbrojonych, które są podległe szczególnej dyscyplinie służbowej. Kandydat ten musi być gotowy do tego, żeby się podporządkować. Musimy dawać rękojmię zachowania tajemnicy, stosować się do wymogów określonych w przepisach właśnie o ochronie informacji niejawnych, a także posiadać uregulowany stosunek do służby wojskowej i posiadać nieposzlakowaną opinię.
Mhm.
Po zakończeniu postępowania kwalifikacyjnego następuje przyjęcie do służby w policji. Wówczas policjant tutaj u nas w Szczecinie w Wydziale Zaopatrzenia pobiera mundur, bierze udział w uroczystym ślubowaniu, zapoznaje się ze specyfiką funkcjonowania jednostki, do której zostaje przydzielony, w której będzie pełnił już służbę i następnie jedzie do jednej ze szkół na terenie naszego kraju. Jeśli chodzi o nasz garnizon, to głównie jest to szkoła policji w Słupsku czy też w Pile. Tam przez ponad pół roku zdobywa wiedzę oraz umiejętności, które przydadzą mu się już jako pełnoprawny policjant.
I tutaj myślę, że warto też powiedzieć, że co roku komendant wojewódzki Policji w Szczecinie ogłasza rozpoczęcie takiej procedury, podając terminy.
Mhm.
Tych terminów jest kilka. Najbliższy to jest 15 kwietnia, no to już jakby tak, to już tak poza,
Bardzo świeżo.
To już zaraz.
<laughs> to już zaraz tak naprawdę będziemy mieli nowych kandydatów, ale podam teraz Państwu inne terminy, bo można sobie wtedy dostosować swoje plany właśnie do tych przyjęć. Więc jest to 12 maja, 7 lipca, 28 sierpnia, 16 września, 23 października, 25 listopada i ostatni dzień roku, 30, no przedostatni, 30 grudnia. I tutaj możemy aplikować do wszystkich jednostek na terenie województwa zachodniopomorskiego, w tym oczywiście do Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie też.
Mhm. Jasne. Przejdźmy do takiej rzeczy, która zawsze rozgrzewa, tak? Ile taki policjant na starcie potem w tej szkółce i po szkółce, ile może zarobić?
Tak, to jest temat bardzo ważny. <laughs> Nie wiem, czy nie najważniejszy.
Dla wielu na pewno tak.
Jeśli chodzi o uposażenie policjantów, to tutaj musimy rozgraniczyć na osoby, które ukończyły 26 rok życia oraz które są jeszcze w tej granicy, w tym przedziale przed 26 rokiem życia.
Mhm.
Wówczas ta pensja nie podlega opodatkowaniu.
Mhm.
Dlatego też osoba będąca kursant na jednej ze szkół policji otrzymuje wynagrodzenie, będę tutaj operowała kwotami netto, czyli już na rękę.
Mhm. Na rękę.
Osoba do 26 roku życia otrzymuje, będąc na szkole policji, pieniążki w kwocie ponad 5700 zł. Natomiast będąc już pełnoprawnym policjantem, po ukończeniu kursu podstawowego otrzymuje netto na rękę 6100 zł.
Mhm.
Osoby, które ukończyły 26 lat, będąc w szkole na kursie podstawowym, otrzymują wynagrodzenie w kwocie ponad 5300. Natomiast po zdanym egzaminie, będąc pełnoprawnym policjantem, otrzymują ponad 5600 zł. Pamiętajmy, że te zarobki policjantów są uzależnione zarówno od stażu służby, jak i zdobytego z czasem stopnia służbowego i stanowiska. My poza oczywiście tym hojnym wynagrodzeniem oferujemy również stabilne zatrudnienie, prawa emerytalne po przepracowaniu 25 lat, 13. pensję, równoważnik za umundurowanie, czyli tak zwana mundurówka, coroczne dofinansowanie do wypoczynku policjanta, płatne nadgodziny, zwrot kosztów dojazdu, czy też za brak lokalu mieszkalnego, za remont. Również w policji zostaną podnoszone nasze kwalifikacje zawodowe. Mamy możliwość podjęcia studiów na Akademii Policyjnej w Szczytnie.
Adekwatnie do naszych zainteresowań i realizowanych zadań mamy możliwość uczestniczenia w kursach specjalistycznych, co jest bardzo istotne, a także zgodnie z realizacją zadań jesteśmy kierowani na kursy i szkolenia, które umożliwiają uzyskanie specjalistycznych uprawnień i kwalifikacji, na przykład chociażby tytuł ratownika, czy też uprawnienia instruktora taktyk i technik interwencji, uprawnienie obsługi dronów i wiele, wiele innych.
Mhm. Mhm. No tak z ciekawości, jakieś podyplomówki tak na cywilnych uczelniach też się trafiają? Czy dofinansowanie, czy raczej to nie wchodzi w grę?
Nie, tutaj nie ma takiego dofinansowania, tak.
Okej. Rozumiem. Mhm.
Ale ważne tutaj jest, można zaznaczyć to, o czym już Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji mówi, co zapowiada, co się ma wydarzyć w lipcu tego roku, że będzie dodatek mieszkaniowy dla każdej osoby, niezależnie od tego, czy to jest młody policjant, czy to jest policjant, który już ma określony staż służby swojej.
Dobrze. Mhm. Mm.
Ten dodatek będzie dotyczył każdego i też niezależnie, czy posiada mieszkanie. Będzie on różnie się kształtował w zależności od województwa, bo to biorą pod uwagę, ale dokładnie i to będzie też brane pod uwagę, ale będzie on do kwoty 1800 zł i uwaga, nie będzie podlegał opodatkowaniu.
No bo różne są ceny nieruchomości, tak? Mhm.
Więc myślę, że dla młodych ludzi, którzy są na początku swojej drogi i życiowej, i zawodowej, jest to bardzo istotne, bo myślą o założeniu rodziny, o kupnie mieszkania, czy też wynajęciu mieszkania, a więc ta zdolność kredytowa jeszcze w tym momencie wzrasta.
Mm.
Więc to jest taki dodatkowy zastrzyk gotówki.
No przy obecnych cenach nieruchomości to jest naprawdę bardzo dużo, tak?
Mhm.
Jeżeli, rozumiem, że są oczywiście różne stawki, ale mimo wszystko nawet mieć koło 1000 więcej na cele mieszkaniowe to jest naprawdę dużo. Myślę, że tym może policja kupić tak
Ogromne wsparcie.
Mhm.
pewną liczbę kandydatów, na pewno. No to dużo się, faktycznie się bardzo sporo u państwa zmieniło.
Mhm. To są takie ogólne zmiany, które tutaj się pojawiły.
Mhm.
Oczywiście my cały czas prowadzimy tą rekrutację.
Mhm.
Jesteśmy na różnych rodzajów wydarzeniach, czy na tej giełdzie pracy, na której byliśmy, bo to miało miejsce, czy też targi pracy i tam jest możliwość z nami porozmawiać po prostu.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś ma jakieś pytania, jeszcze chciałby się coś dowiedzieć, dopytać, to zawsze jest możliwość podejścia do nas i porozmawiania. Jak również można też bezpośrednio skontaktować się z policjantami z Wydziału Kadr i Szkolenia. Na naszej stronie jest też numer telefonu bezpośrednio do tych policjantów i jak najbardziej można przyjść i porozmawiać, znaczy zadzwonić i porozmawiać i też przyjść, bo jeżeli się przyjdzie nawet do komendy miasta i tam w recepcji powiemy, że mamy jakieś wątpliwości i chcielibyśmy się coś jeszcze dowiedzieć, to na pewno policjant z kadr zejdzie po taką osobę i z nią jeszcze porozmawia, więc jakby możliwości jest dużo.
Mhm.
No myślę, że najlepszą okazją są najbliższe Najbliższa giełda pracy, która odbędzie się już 8 kwietnia we wtorek, na której
Mhm.
Mhm.
oczywiście my też będziemy i gorąco zachęcamy do odwiedzania naszego stoiska.
No
Bo to będzie po, tak? Już giełdzie. Materiał.
tak, ale to natomiast jakby mówmy o stanie bieżącym, tak? Jak najbardziej może być, że potem porozmawiamy przed następną giełdą o poprzedniej, jakie było zainteresowanie.
Aha, tak, tak.
Ale tak, ja oczywiście też serdecznie, serdecznie zapraszam na giełdę. Zobaczymy już pewnie faktycznie odsłuch tego nagrania będzie już po giełdzie, no bo tak naprawdę nagrywamy to dosłownie kilka dni przed, więc to pewnie będzie ciężkie.
Tutaj jeszcze może Państwu na koniec powiem, jakie są najczęściej pytania, z którymi się spotykamy.
Mhm. Tak. Mhm.
Są też pytania właśnie, to szczególnie panów, że posiadają kategorię zdrowia D i czy mogę ubiegać się o przyjęcie do służby właśnie w policji.
Mhm.
I tutaj odpowiedź jest na tak, a dlatego, że stosunek służbowy policjanta powstaje w drodze mianowania i tu jakby jest już ten uregulowany stosunek do służby wojskowej.
O.
Chodzi po prostu o to, że posiadając orzeczenie kategorii zdolności do służby wojskowej D, niezdolny do służby wojskowej w czasie pokoju, z wyjątkiem niektórych stanowisk służbowych przeznaczonych dla właśnie wojska, u nas można pełnić służbę.
Mhm.
Tak? Także jest tutaj taka możliwość. Tutaj już Ewelina o tym mówiła, ale często też jest pytanie, czy posiadając wykształcenie średnie bez matury mogę przystąpić do procedury. Jak najbardziej. To obywatel polski, co najmniej wykształcenie średnie lub też średnie branżowe, matura nie jest wymagana. Później, czy mogę studiować zaocznie, też bardzo często pada takie pytanie.
Mhm.
Tak, jak najbardziej. W trakcie procedury doboru można studiować. Później oczywiście jest to szkolenie też, o którym tutaj mówiliśmy, ale studiowanie jakby w czasie wolnym od służby nie wymaga tutaj zgody przełożonego.
Mhm.
Bardzo często podchodzą do nas też osoby, które pytają się o podwójne obywatelstwo. Czy jeżeli mam takie podwójne obywatelstwo, to mogę? Tak, jak najbardziej. Musi być to polskie, bo bardzo często pytają nas osoby, które pochodzą z Ukrainy, no bo mamy bardzo dużo takich osób i mają tylko właśnie tutaj obywatelstwo ukraińskie.
Mhm. Tak.
Niestety nie. Jeszcze te przepisy nie zostały zmienione, aczkolwiek tam podobno są prace na ten temat, więc tutaj musi być obywatelstwo polskie, mogą być dwa obywatelstwa.
Mhm. O.
I też często pytanie jest o tatuaże, już kiedyś o tym mówiliśmy, ale mimo wszystko tak, warto tutaj wspomnieć, że tak.
Tak, tak pamiętam. Warto wspomnieć. Mhm.
No z pewnymi takimi lekkimi ograniczeniami, że nie mogą one przedstawiać jakichś no, takich obraźliwych treści czy też rysunków i nie mogą one znajdować się na te tatuaże na szyi, Na głowie i też na dłoniach.
Mhm.
A tak jest tutaj dowolność.
Mhm.
Mhm.
Ale faktycznie pytania takie zasadne. Ja też, mówiąc szczerze, jestem zaskoczony, że kategorią D
Tak.
No, są to pytania, które najczęściej się powtarzają, z którymi się spotykamy.
też można. No tak. Mhm. Ale to też warto wiedzieć, że myślę, że może nam się uda tutaj podrzucić jakieś rozdziały w tej rozmowie, żeby też odbiorcy potem mogli wiedzieć, w którym momencie o czym mówimy. To może też się łatwiej będzie rozpoznać.
Mhm. Mhm.
To bardzo paniom dziękuję za to dzisiejsze spotkanie. Myślę, że temat tych zmian może nie wyczerpaliśmy, ale naprawdę jest bardzo szeroki, więc sporo tego zostało powiedziane. Więc ja już dziękuję na dzisiaj. Moimi gośćmi były oficerowie prasowi Komendy Miejskiej Policji w Szczecinie, nadkomisarz Anna Gembala oraz aspirant Ewelina Gryszpan.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i do zobaczenia.